Podłoga Pro i dzisiaj, słuchajcie, nagrywamy odcinek z Aleksem.
Dzień dobry.
Widzowie, nagrywamy odcinek z Bejczykowa, bo tak dużo tu się zmieniło, że no wy jeszcze w większości nie widzieliście. Jakby mamy tu kilka rzeczy, które pewnie was mogą zainspirować.
Czekajcie, czekajcie. Zanim, zanim to, to jeszcze powiem wam tak. Niedługo będzie nagrany filmik jeszcze z Bejczykowa, bo, Bej, bo na Bejczykowie się jeszcze więcej zmieniło, a pewnie będziecie chcieli to zobaczyć.
Aleks, jakie... Aleks... Aleks, jakie Bejczykowo? Chyba Dejczykowo.
A tak, z Bejczykowa jeszcze niedługo będzie jeszcze filmik, dlatego że, że na Bejczykowie jeszcze więcej się zmieniło.
<laughs>
Pewnie byście chcieli to zobaczyć tak jak na Bejczykowie. Mamy podobną rzecz jak na Bejczykowie i, i właśnie wam to pokażemy. Dlatego idziemy do domku Mikołaja.
Dobra, widzowie, mamy bardzo fajną rzecz oczywiście zrobioną. Chodź, Aleks.
Mhm. Już z Mikołajem to robiliśmy, w końcu dostałem wypłatę, dlatego jestem
No, widzowie, bardzo długo to robiliśmy generalnie. Zobaczcie, widzowie, tutaj mamy takie relaksacyjne pomieszczenie, tam jest taka winda w domu. I tutaj, patrzcie, widzowie, macie basenik, automaty, jacuzzi działające, tylko że musimy...
No, które działają. Automaty działają i wypływają nam napoje o różnych smakach.
No, tak, no tak, widzowie,
Jeszcze jest zjeżdżalnia wodna i ona działa.
no tak. I widzowie, jak chcecie na przykład e, ten e, w jacuzzi i na przykład e, klikacie sobie mocny, e, to jakby jest mocny. Klikacie średni, to jest średni, a klikacie słaby, to jest słaby, tylko musimy e, jakby po prostu uzupełnić wodę jeszcze.
Dobra. A więc
Tutaj jeszcze macie takie pomieszczonko i widzowie, zobaczcie, tam się wchodzi na zjeżdżalnię. No pewnie na koniec odcinka z niej zjedziemy, a teraz, widzowie, idziemy do kopalni. E, tak.
tak, budowaliśmy razem z Mikołajem kopalnię.
No tak.
Jest taka mocna i podczas budowania kopalni zostałem akurat wypłatę, więc fajnie.
No tak. I widzowie, widzimy się, jak już będę na dół z Aleksem. Dziękuję. Dobra, widzowie, jesteśmy już na dole i tu, widzowie, już się tyle dzieje, że zombiaki nas biją. E, w ogóle, widzowie, zobaczcie. E, tutaj macie e, taką dźwignię.
Tutaj takie. To, to decyduje, na którą stację chcecie pojechać. Ja akurat chcę pojechać na stację numer trzy, wytłumaczymy wam, jak to działa. Ogólnie to ogarniałem akurat ja, bo troszeczkę tam się trochę to zrobić. Teraz tak, jeśli chcemy pojechać na stację numer trzy, najpierw musimy kliknąć stacja numer dwa. A czemu? Dlatego, że jeśli chcemy pojechać na na jakąś stację powyżej dwójki, to wtedy musimy kliknąć na pierwszej dźwigni dwójkę. Teraz jeszcze dajemy na dwójkę, czyli na to, gdzie chcemy pojechać.
A tu... No tak, na przykład, na przykład jak chcecie pojechać na dwójkę, klikacie tutaj też na dwójkę, a jak na trójkę, to klikacie tutaj na e, trójkę i teraz możemy jechać.
Kładziemy wagonik. No. Yep. Bye bye. Miki, ty też postaw swój wagonik i pojedź też na trójkę.
Dobra.
I zobaczymy, i, zob- i sobie zobaczą.
E, widzowie, w sen- tam jest napisane, że stacja numer dwa, stacja numer trzy e, i stacja numer jeden, stacja też numer dwa.
Jak my to
I tam widzowie klikacie takie właśnie przyciski, bo tam jest dwa razy stacja numer dwa, bo coś się z-, e, jakby zepsuło i musieliśmy to tak właśnie zrobić. Ale zniszcz e, swój wagonik szybko.
Okej. I teraz tak. Teraz musimy zrobić tak, że pojedziemy sobie, patrzcie.
Okej. Co się s-,
Przełączyliśmy teraz i musimy jeszcze raz pojechać.
Ła!
Miki!
<laughs> Sorry!
<laughs> Coś ty zrobił? Weź mnie tepnij, proszę, tepnij, proszę, tepnij, proszę, tepnij, proszę, tepnij.
<laughs> Sorki.
Tepniesz?
Ej, stary, ale naprawdę sorry.
Dzięki.
Poczekaj, mam twoją klatę. Alex, tutaj jeszcze, tutaj masz. <laughs> Ej, sorry, Alex, naprawdę sorry. Miałem zabić zombiaka, a nie ciebie. E, tutaj jeszcze obok wagoników masz magmę.
Czekaj. O. Nie!
Fifo, ole pajuram. A mi na fiku.
Łukiem!
Miau, miau.
O nie, mam dwa wagoniki, czekaj. Bo teraz jak...
Nie umiem.
Ej, zniszczyły się tory. Czekaj, akurat właśnie wylądowały do mojego ekwipunku. Coś zrobić trzeba.
Mam tory w domku, mam tory w domku.
Eee, eee, Miki.
A teraz jak my wrócimy?
Em, najnormalność. Miki, my tego nie naprawiliśmy po tamtym wybuchu Creepera.
Ej, no tak. Dobra, widzowie, widzimy się, jak już to naprawimy. Dobra, widzowie, naprawiliśmy już wszystko z Aleksem. I no, myślę, że...
I teraz możemy po... Ajdź! O Jezu, złotym mieczykiem?
No.
Chyba sobie żartujesz.
<laughs> Co się
Dobra, i teraz możemy pojechać już na stację numer trzy. Piu.
Dobra, widzowie. Ja jadę z Aleksem oczywiście. Dobra, widzowie, jedziemy. Piu, tu, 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 tu.
Ej, w ogóle z tego zombiaka wypadł mi jego ten, jego zepsuty miecz żelazny.
Tu, tu, tu.
No tak.
Wyrzucę go tego mieczyka do wody, a z wody spłynie do lawy. Bye bye.
Tymczasem! Ja nie mogę!
Miki szkielet! A, on nie może ciebie bić w wodzie, bo jak jest w wodzie, to zamienia się w boksera.
Ja nie mogę. Widzowie, widzimy się, jak już tam dolecę do Aleksa. Dobra, widzowie. E, jesteśmy, wleciałem do Aleksa.
Ja bym chciał, ja bym chciał coś powiedzieć.
No.
Bo widzowie, tam jest taki, na stacji numer jeden, jest taki wpływ do takiego jakby punktu widokowego. I jak tam, jak tam na nim jesteście, to normalnie jak sobie popatrzycie, to tam czasami mogą jechać wagoniki na przykład i Mikołaj chciałby to wam pokazać, prawda, Miki?
No.
No więc Miki, wsiadaj w, wa- w wagonik, postaw swój wagonik, wsiadaj. Ja cię trochę popchnę i leć na stację numer jeden, dobra?
No.
Żeby, pokaz- żeby pokazać widzom, jak to ładnie wygląda.
To widzowie, ja tylko jak to? E, poszukam... E, poczekaj, Aleks, jeszcze nie. Ja tylko e, poczekam, poszukam tego. E, wejścia e, do tego, do jak to się mówi, do...
E, przyłącz na stację numer jeden.
No tak, tak.
Okej?
Mhm.
Przełącz. A na drugiej dźwigni wtedy nie musisz nic przełączać jak coś.
Nie! Mój wagon pojechał.
Oj, oj, oj.
A co tam, polecę elytrą. O, nie dojechał wagonik. Jedziemy. Nie, dobra. Widzowie, widzimy się, jak już e, dojdę na te miejsce, gdzie się obserwuję, bo to za długie będzie. Nie będziemy was zanudzać też, dobra? To widzimy, widzimy się, jak już tam wejdę. Widzowie, jednak uznaliśmy, że no, jeszcze pokażę wam i dojdę na ten wodospad, bo jakby no mega długo będę tam wchodzić i tego szukać. Teraz widzowie, jedziemy na stację numer jeden, jesteśmy na tej stacji. I teraz widzowie, zobaczcie. Tutaj się wchodzi na górę generalnie. Ale wiecie co, widzowie? Nie, to jest ten znaczek. Nie. Aleks, ja zniszczę tę, tą magmę, bo ona jest w niefajnym znaczku ułożona.
Okej.
Dobra, widzowie.
Ej, Miki, ej, Miki, ja wysyłam y, wagonik ten. Y, ja wysyłam wagonik ze skrzynką.
Poczekaj, poczekaj, Alex, jeszcze nie, jeszcze nie.
No to już wysłałem.
Ja nie wiem. Creeper wybuchł! Stary creeper wybuchł i mnie zepchnął.
Ale...
Nie mogłem widzom tego pokazać, ale creeper wybuchł i mnie zepchnął. To już widzowie widzieli.
Aha. Czemu nie mogłeś temu, temu tego widzom pokazać?
Bo mnie creeper, bo mnie creeper wysadził.
No to czemu nie mogłeś tego pokazać niby?
No przecież widzowie to widzieli. Mówiłem to przecież przed chwilą.
Już jechać?
Nie, Alex, nie. No to już mnie bije, no. To jest głupi zombie. Pływaj do lawy. Poczekaj, Alex, bo creeper wybuchł i mnie zepchnął. Widzowie, widzimy się, jak już tam dojdę, bo za długie to będzie. Dobra, widzowie, jesteśmy. Dobra, myślałem, że coś mnie bije. Jesteśmy, widzowie. O, Alex tu jedzie. Jedzie.
Nie.
Tam jedzie wagonik ze skrzynką.
Hello.
Tam jedzie Alex, elo.
Hello. Bo mi uciekł wagonik i go gonię. Tak. W końcu. Mogę odesłać rudy. Na szybko. Dobra, jadę z powrotem. Czekaj, na którą stację tylko teraz.
Na moją.
Mm, wiesz co, ja nie na jedynkę, ja na tą. Ja na trójkę. Albo nie, na trójkę, na trójkę.
Stary, widziałem, jak się tory zmieniły i jak się redstone włączył.
Wow. Fajnie. Jadę.
Elo.
Hello. Dzień dobry.
Cześć.
Siup. Chodź tutaj, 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 tutaj.
<laughs> Widzowie, widzicie to?
Bye, bye. Dobra, szybko zmiana toru. Klik. Dobra. To co, jedziemy z powrotem.
Au! Ile to zadało?
Dobra, i na stację numer trzy.
Widzowie, ja muszę wrócić. Jadę do Alexa.
Hmm. O. Hmm. Hmm. Była cztery minuty. Lecę.
Ty masz, masz ognioodporność?
Dosłownie, redstone. Co?
Masz ognioodporność?
Yy, nie, ale sobie za chwilkę, ale sobie zjem koksa na szybko. Zjadłem.
Ale redstone nie jest aż taki dobry.
Ale jest fajny, często może się przydawać.
No tak.
Oj! Ja nie mogę! Auć! Bije.
Mm.
Na szybko złoto.
Widzowie, widzicie Alexa tam?
Bum. Dobra, złotko. Uuu, żelazo. I złoto, o nie, reklama. Szybkie złoto. Kurczę, nie mam pochodni, to nic. Coś mnie bije. Au! Co się dzieje? Ja nie mogę.
Widzowie.
Dobra, złoto zebrane. Okej. Wracam na szybko na stację numer trzy. O. Dobra. Dobra.
Próbuję.
Miki.
Zabiję zombie.
A Miki?
No.
Nie jedziesz teraz nigdzie?
Wiesz co, chyba będę wracać.
Okej, bo ja teraz wysyłam skrzyneczkę. Jak chcesz, możesz wziąć ze sobą te rudy. Żeby ten... Albo wiesz co, już wysłałem skrzyneczkę ze sobą.
Hmm.
Dobra, ja ogólnie, jak coś, to ja idę jeszcze po tą kałamajnicę, a wiesz, po co mi ten rozświetlacz?
Po co?
Yy, ten, bo za, bo ten, bo ten napis, który dałem na ten, na tym sklepiku, co kiedyś, co ostatnio wodę, to ja go zamykam, on jest na sprzedaż. I ten, i teraz, y, jak to się nazywa, tego napisu w ogóle nie widać, że on jest na sprzedaż i dlatego właśnie sobie ten, właśnie dlatego muszę go podświetlić. O nie! Wróciło mi! O nie, wróciło mi!
Stary, nie włożyłem sztabki żelaza do tego.
Miki, przełączysz na szybko te tory, żeby nie wracało?
No.
To na szybko.
Ale o co chodzi? O co chodzi?
No bo, no bo, no bo u mnie jedzie ten z powrotem do ciebie. O, już dobra, już jest git, już jest git, dzięki. Dzięki, że mi przełączyłeś.
Au!
<laughs> Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Miki, e, przełączyć ci coś, jakieś tory?
E, nie, jak coś wysyłam do ciebie skrzyneczkę jeszcze z jedną sztabką żelaza, bo nie a przyszła.
A, okej, dobra. No nie, mój wagonik, ja nie mogę. Co się dzieje? Ja nie mam elitry, to nic. To nic. E, jak się, się, jak twój wagonik się wróci do ciebie, to się nie zdziw. No wraca do siebie.
No nie.
Bo mój wagonik się odbił. No nie no, ja
No Alek. Aleks, no.
Sorry. No co?
Nie, dobra, widzowie. Widzimy się, jak no rozwiążemy ten problem, dobra? Nie.
Czekaj się.
Dobra, widzowie, jesteśmy. Dojechaliśmy na stację. I jesteśmy. Dobra. A tu jest jak coś, Aleks, nasza skrzynka.
Ja już włożyłem moje rzeczy. Ała! Baby zombie!
Ała! Ała! Baby!
Za tobą!
Ja nie mogę. Nie, dobra. Aleks, chyba już trzeba iść do domu, co?
Masz rację. Tyle nam wystarczy już.
No, widzowie, widzimy...
Dzisiaj. Czekaj, bo ja, czekaj, bo ja wziąłem twój wagonik ze skrzynku, masz.
Okej. Dobra, widzowie, widzimy się, jak dojdziemy do domu i tam zrobimy pożegnanie. Widzowie, w ogóle zobaczcie, tu mamy nowy golf i tam mamy, widzowie, nowe lodowisko. Takie pierwsze lodowisko jakby. A tu mamy pierwszego golfa. Więc widzowie...
No, ten golf działa i patrzcie, możecie zagrać, możemy zagrać, akurat ja wezmę sobie te śnieżynki, jak coś ja będę grać teraz za darmo, bo za to, bo za jedną rundę płaci się, tak, nie wiem, ileś tam biletów, nie pamiętam, pięć chyba, czekajcie, bo jestem właścicielem tego golfa.
No.
Dobra, Miku, zagraj. Musisz tak rzucić śnieżkę, ale nie tak, na, ale tak normalnie, żeby rzucić ją za kół.
No, tak.
Dobra, dawaj. Czekaj, bo ty nie masz śnieżki, zapomniałem. Dam ci. Czekaj. Jeden. No ja nie mogę, coś się dzieje. Czekaj.
No dawaj.
No ja nie mogę, nie mogę tego ten zrobić.
No dawaj.
Dobra, masz już tyle. No, masz jedną. I teraz tak, rzuć, ale nie tak, y, tylko że wyrzuć z ekwipunku. Dawaj, wyceluj. Dobra, i teraz w tym miejscu, gdzie wylądowała, musisz iść i z tamtego miejsca wyrzucić jeszcze raz.
Aj.
Great. Dobrze. I teraz finałowe.
Działa!
Bum! Jej!
Ała!
Wiem, że to bije, ale to nic. Ty mi się nie przejmuj, że to bije. No i co? No i git. Ja tego się nie wyjmuję.
Okej. Dobra, widzowie, za chwilę będzie z wami pożegnanie i widzowie, widzimy się już na pożegnaniu.
No.
Widzowie, to są łyżwy i widzowie, uznaliśmy, że na lodowisku się już z wami pożegnamy. Widzowie, chwilę jeszcze pojeździmy. W ogóle zobaczcie, widzowie, to jest wszystko z kolorami tego, z kolorami członków Bejczykowa. W ogóle widzowie, zobaczcie, jakie oświetlenie ładne zrobiliśmy.
No. No. Mikołaj akurat robił oświetlenie, ja robiłem tutaj takie lodowisko i klateczkę jeszcze razem robiliśmy tą. I powiem wam tak, widzowie, czy wy nie zauważyliście, że wszystkie ulubione kolory członków Bejczykowa układają się w tęczę?
No właśnie, to jest prawda. <laughs> Dobra widzowie, widzimy się już na, e, na pożegnaniu. I widzowie, to by było już wszystko na ten odcinek. Także no, papa.